Witam najprzystojniejszego streamera, który rozpala wyobraźnię nastolatek i wyglądu zazdrości mu 99% facetów na świecie.
Tak.
Oh wait, to nie jest stream Arquela, no nic, łap grosze, biedny pszczelarzu.
O, przyjacielu, nieładnie, nieładnie mnie podpuściłeś.
Słuchawki zdejm?
O tym, że w Tychach sąd wypuścił pedofila i skrzywdził wczoraj kolejne dziecko? Przecież to dziecko do końca życia będzie już miało rozjebaną psychikę. Takiego pedofila to od buta do obozu pracy z łańcuchem na szyi, żeby nie spierdolił.
I ma jak ktoś był pedofilem, to powinien mu uciąć kutasa, serio.
Nie.
Nie?
Nie.
Czemu?
Człowieka, kogoś, kim nie jest. Czyli, no nie wiem, jak facetowi ucinasz kutasa, to nie wiem, czy wiesz, o co mi chodzi.
Jak? No wiem, że może zmienić płeć, tak?
No może nie, że zmienić płeć, tylko to jest takie.
Bo to wpływa na jego psychikę.
No.
Hektor nie bez powodu ma w niku zboczony i broni pedofilii.
Ja nie bronię pedofilii. <laughs>
Tylko po prostu tłumaczy, że to rozwiązanie nie jest dobre, tak?
Ja mówię, nie no to takich to wiadomo, powinno się zamykać do więzień, nie bronię, tylko no to rozwiązanie nie uważam za słuszne.
Co za pies ten TF. Myśli kurwa, że jakiś zajebisty. On tak myśli, on myśli, o, jestem zajebisty, nie graj wokół nich, graj wokół mnie. Oni są chujowi. Przyszedł skakać na topa, zobaczcie, jest gówna akcja, ale wyszło coś. Dwa kile zgarnęliśmy. Jeszcze, a dobra, ja okej, może around top się nie opłaca grać, ale Hektora? A, Hektor ma 0,5, ty co ty Hektor nie bałeś? Ty, ja nie spojrzałem, ty w sumie ma rację ten TF. <laughs> Wrigley zawsze wchodzi ten czat i pluje na biedaków, Polaków. Ale bieda to czasem nie jest nawet kwestia wyboru, no. Ogólnie jest tak, jak się urodzisz biedny, raczej umrzesz biedny, a jak się urodzisz bogaty, raczej umrzesz bogaty. Raczej, masz dużo większą szansę na to. Niestety, taka jest brutalna prawda. I niby świat ci mówi, tak, możesz kurwa wszystko, możesz być kim chcesz, zarabiać ile chcesz. Wszystko co najlepsze jest w twoim zasięgu, ale niestety, rzeczywistość troszeczkę weryfikuje. Dlatego ta informacja może wam się przydać. Chcę was ostrzec przed tym, co mi się przydarzyło. Padłem ofiarą przebiegłych oszustek, zdarzyło mi się to przy Biedronce, ale mogło komuś innemu gdzieś indziej. Oszustki działają następująco. Dwie ładne dziewczyny, około 20-22 lat. Na Szywiego by nie zadziałało. Resist na starsze kobiety ma. Do waszego samochodu, kiedy ładujecie zakupy do bagażnika, zaczynają myć szybę i jak im podziękujecie i zaproponujecie pieniądze to za wykonaną pracę, to podziękuję i poproszę o podwiezienie do innej Biedronki. Jeżeli się zgodzicie, tak jak ja to zrobiłem, to obie siądą na tylnym siedzeniu i w pewnym momencie zaczną się wzajemnie pieścić. To? Następnie jedna przychodzi na przednie siedzenie i zabiera się za robienie laski, zmuszają cię jeszcze do zjechania z drogi na pobocze, gwałcą po kolei. To? Taką wiadomość dostałem od szwagra, przysięgam.
Powiem tak.
Czytaj dalej.
Dobra. Pierwsza w tym czasie, druga kradnie ci portfel. Mój portfel został tak skradziony w zeszły piątek, sobota i dwa razy w poniedziałek i wczoraj. Jutro też jadę, portfel w chińskim markecie kosztuje 4 zł. Właśnie o tym pomyślałem! Pusty portfel. A, to jest jakaś pasta. Nie wiem, czy mi to wysłał, ale okej.
That's a weird Wait, this guy has Ignite. Oh, he had Ignite. I didn't actually realize he had Ignite. Well, my Yasuo... I don't think my Yasuo wins this one, yeah. Well, that did not work out as we planned it. Why is he pinging me? Yeah, well played me and my team. I hope they can kill him. Oh. Okay. That is Akali. Nah! Oh, so close, so close, honestly. Ah, shit. If Vayne would not die, that would be like, I mean, if Kalista.
Kto nie dżamuje, ten dławi się random Bruce'a chujem. A! Do zbiornika, w którym znajduje się N1 równa się 2K mol azotu, N2 pod ciśnieniem P1 równa się 0,2 MPa. Wpuszczono Vn równa się 40 M sześcienne N tlenu O2. Przyjmując, że temperatura gazu w zbiorniku nie zmieniła się, określić ciśnienie P2 w stanie końcowym oraz skład objętości roztworu. Jest mi wstyd, że nie wiesz takiego czegoś. Jest mi wstyd.
Jak mnie ograł zajebiście. Bycie pozytywnym i Liga Legend też się kurwa wykluczają. Stwierdzam, że będąc eks-profesjonalnym graczem i streamując, nie da się być pozytywnym. Nie da się być pozytywnym w League of Legends. Zacznij grać las jak Marcinek. Jak stanę się pizdą i będę się bał konfrontacji z przeciwnikiem na linii, to zacznę mainować las. A jestem wojownikiem.
Don't know who can save me, but let you go for the both of us. Got a feeling that I'm growing up, I'm blowing up. Late nights they throwing up.
Aż mi łezka pociekła. Oh.
How many people done doubted you? Left you out to rot. How many pray that you flop?
Ale... Przegryzę kaszę ze szpinakiem, czekajcie. Kurwa, ej, nie! Nie było nic widać, co nie? Bo mi wyleciało z mordy. <laughs> Jezu, przepraszam was, naprawdę. Kurwa. Nawet bąka nigdy nie zajebałem na streamie. Czy zajebałem, ale nie słyszeliście.
Tak. Nice. Kurwa, czemu ten Rengar tam wskakuje solo? Ja pierdolę. Tak, do bazy mu wskocz. Kurwa. <laughs> Dlaczego? Ale to kurwa nie tak. Kurwa, co oni robią? No kurwa, patrzcie, macie teamfight, w którym kurwa wszystko wychodzi zajebiście, teraz patrz. Tristana ginie, ten ginie i ten ginie. No kurwa mać, po prostu nie mogę, no ja pierdolę, patrzcie. Teamfight, zabiłeś dwóch, zginie ci pięciu. Nie mogę, kurwa, no nie mogę, no nie mogę, kurwa, na to patrzeć. <laughs> Kurwa, jak? Powiedzcie, kurwa, jak zrobić ganga w pierwszej minucie na 2-0 i zginąć we trzech, kurwa, później. Ja pierdolę, no nie no, kurwa, po prostu nie wierzę, no kurwa w bazę powinni wejść. No mój team w pierwszej minucie wpierdala się do bazy, no kurwa. Kurwa mać, czemu? Powiedzcie czemu? Bo nie dostaję nigdy teamu, który ma mózg, kurwa, IQ większy niż minus 1000. Ja pierdolę, jakbym pierwszą grę w LoL'a grał, to bym wiedział, że coś takiego się kurwa nie robi. Nie no, zabiłeś z teamem dwóch, super gierka, Niluś, wygrałeś grę. Nie, kurwa, idziemy we trzech się wpierdolić do bazy.
Nagle pojawiają się rozwiązania, których przedtem może unikaliście z powodu konfliktu. To, że mieli naprawdę nieprzyjemną atmosferę i to, że znaleźli się na bootcampie, może zadziałać kompletnie jako katastrofa, albo wręcz przeciwnie, zbawiennie.
I a propos zbawiennych rzeczy, następuje ten moment, kiedy przestajesz mieć wobec siebie oczekiwania. Myślę, że Actina Pact
Panowie za głos. Obok mnie X Harlin.
Moja droga, no po pierwsza przegrana mapa, aczkolwiek jak panowie zapatrują się na drugą?
Myślę, że mamy bardzo małe szanse na zwycięstwo, tak naprawdę. No jesteśmy takim underdogiem trochę. Więc no to, że przegraliśmy pierwszą mapę, no nie jest zaskoczeniem, ale myślę, że jesteśmy w stanie się jeszcze podnieść, wprowadzić pewne zmiany i po prostu urwać coś, jakąś mapę, albo nawet wygrać, więc...
Bo na dobrą sprawę, co by było niespodziewane ze strony Active Impact? Normalne piki.
O, moje oczy! Nie mogłem na to popatrzeć. Przepraszam, Mikołaj, byłem skupiony na tych żółwikach, które zawodnicy wymieniali z naszymi operatorami.
Spokojnie, próbowałem też spokojnie się wypowiadać, ale...